Słuchajcie mnie uważnie i koniecznie róbcie notatki. Oczywiście, ale najpierw potrzebujemy małej przekąski. Nic nie smakuje lepiej niż Skittlesy. Ja bym się spierał. A co z chipsami Doritos? Mam ochotę je zjeść właśnie teraz. Uwielbiam je. Ups, to nie ja. Cisza.
Okay.
Nie zauważyła. No to teraz mogę cieszyć się smakiem chipsów. Nie, nie, czekaj! Nie! Aha, czyli nie wydawało mi się. Oddajcie mi natychmiast wszystkie smakołyki. Nie pozwolę wam niczego jeść na lekcji matematyki. No to kontynuujmy. Kurczę. Mam was na oku. Swoją drogą ja też jestem głodna, więc patyczki z nutellą będą w sam raz. Wymyśliłam małą sztuczkę. Wszyscy są pewni, że trzymam zwykłą kredkę. Ale to nie tak. To prawdziwy żelek. Super, jak to wymyśliłaś? Wczoraj siedziałam w domu, rysując i jedząc żelki. No i wtedy wyczerpała mi się kredka i do głowy wpadł mi genialny pomysł. Dlaczego nie wypełnić jej długim żelkiem?
Bingo!
To przecież takie proste. Zgadza się. Ja też coś wymyśliłem. Myślisz, że to piórnik? Tak, ale w środku nie ma długopisów ani ołówków, tylko czekoladowe patyczki. Wczoraj grałem w wyścigi na telefonie i jadłem patyczki Poki, moje ulubione. Ale potem przypadkowo podniosłem kredkę ze stołu. Prawie połamałem sobie na niej wszystkie zęby. I wtedy wpadłem na pomysł.
Bingo!
Dlaczego nie przykleić ich do wieczka piórnika, a do środka włożyć czekoladowe patyczki? Smaczne i niezauważalne. Co wy tam robicie? Macie pisać test, a nie jeść słodycze. Znajdę je. Chyba coś się pani przywidziało. Zobacz, co jeszcze wymyśliłem. Myślisz, że to gumka? Nic podobnego. To pianka marshmallow. Ekstra! Byłem tak zdenerwowany wczorajszą oceną, że postanowiłem zajeść stres pysznymi piankami.
Bingo!
Próbowałem wymazać ocenę i wtedy wpadłem na pomysł.
A może by tak wcisnąć marshmallow w opakowanie po gumce? Wtedy będę mógł się zajadać piankami na lekcjach. Wyszło fajnie. Ja wczoraj też wymyśliłam, jak wykorzystać gumkę. Teraz mam w środku paczkę drażetek Tic Tac. Jadłam sobie cukierki.
So good!
A potem chciałam poprawić jeden z moich rysunków. Chwyciłam gumkę i wpadłam na ten genialny pomysł. Postanowiłam pociąć gumkę na trzy części. Środkową wyrzuciłam, a między dwoma pozostałymi nasypałam trochę cukierków. Wyszło niezauważalnie. Czy wy znowu coś jecie? Oczywiście, że nie. W ogóle nie wiemy, o co pani chodzi. Mam ochotę na coś pysznego. Dobrze, że mam ten flamaster. Flamaster? Czyli wszystkie twoje flamastry są jadalne. Spróbujmy.
Okay.
Fu, nie. Najwyraźniej nie wszystkie.
Hey!
Po prostu wczoraj malowałam tymi brokatowymi mazakami i jadłam słodycze w tubce. Przypadkowo je pomyliłam i prawie zaczęłam malować moimi smakołykami. Wtedy właśnie wpadłam na ten genialny pomysł. Teraz w środku flamastra mam pyszny, słodki żel. Wyszło naprawdę fajnie. No to niezły pomysł, ale ja też wymyśliłem coś super.
Okay.
Myślisz, że to zszywacz? Tak, ale w środku nie ma zszywek. To prawdziwe żelkowe misie. Swoją drogą są pyszne. Jadłem sobie żelki i musiałem w pośpiechu zszyć mój referat na zajęcia. Ale w zszywaczu skończyły się zszywki. I wtedy mnie oświeciło. Wsadziłem misie do zszywacza. Idealnie zmieściły się w środku. Wyszło ekstra. Słuchaj, mam pomysł. Może kapniesz syropu na mojego misia? No dobra. Dasz mi spróbować?
Okay.
Pewnie, smacznego. To jest naprawdę dobre. Zróbmy taką porcję dla mnie.
Rewelacja, fajne połączenie smaków. Co tam się dzieje? Gdzie są te cukierki? I tak je znajdę. Aha, linijka. Na pewno jest z czekolady. Fu, nie, to na pewno nie jest czekolada. Patrz, mogę wziąć klej i spokojnie go wypić. Co? Po co to robisz? To nie jest dobre. To wcale nie był klej. W domu piłam sobie koktajl z Twixa. A potem musiałam przykleić rękę mojej lalce. Ale skończył mi się płynny klej. I wtedy wymyśliłam sposób na połączenie kleju i koktajlu.
Bingo!
Po prostu przelałam napój do opakowania po kleju. Mają ten sam kolor. Ja też coś tu mam. Myślisz, że trzymam w ręku klej? Dlaczego go jesz? Bo to wcale nie klej, spróbuj. Dobre. Siedziałem sobie wygodnie i rozkoszowałem się smakiem truskawkowej gumy Hubba Bubba. To moja ulubiona. A potem zrobiłem samolot z papieru i musiałem go skleić. Zrobiłem to, puściłem samolot i zrozumiałem, że klej może posłużyć jako kryjówka.
Bingo!
Wszystkie gumy połączyłem w jedną masę. Zrolowałem rękami i wcisnąłem do środka tubki po kleju.
So cool.
Znowu coś jest nie tak. Nie zapominajcie, że jedzenie na zajęciach jest zabronione. Nie wiem, o co pani chodzi.
Bingo!
Wiem, zupełnie zapomniałem, że mam tu jeszcze tubkę z farbą. Co tam masz?
Oh.
Malowałem sobie figurkę, a obok był słodki żel w tubkach. Spróbowałem niebieskiego. To było naprawdę dobre. Potem wziąłem niebieską farbę i dodałem jej do paletki. I wtedy mnie oświeciło. Można przecież nalać do opakowania po farby niebieskiego żelu. Mają tą samą konsystencję. I właśnie to zrobiłem. Wyszło pysznie. Ja też wykorzystałam farby, a raczej ich brak.
Wow! Wczoraj malowałam i jednocześnie jadłam żelki. Potem przypadkowo potrąciłam farby i je zrzuciłam. Plastikowa paletka zrobiła się pusta. Wtedy wpadłam na ten pomysł. Dlaczego nie wypełnić jej płaskimi żelkami? Pokroiłam je więc i wprowadziłam mój pomysł w życie. Więc teraz mam całą masę słodyczy. Częstuj się. No to smacznego. Co? Wiedziałam, że jecie na zajęciach. Słabo mi. Co z nią? Dziwne. Subskrybuj kanał Parara, żeby nie przegapić równie pysznych i zabawnych challenge'y. Z nami zawsze jest wesoło i bardzo fajnie.